Serdecznie dziękuję raz jeszcze za zaproszenie. Zawsze sobie cenię możliwość spotkania z Państwem tu w gościnnych progach Akademii Kultury Społecznej i Medialnej. Bardzo dziękuję ojcu dyrektorowi, założycielowi za zaproszenie, ojcu rektorowi za zaproszenie. Serdecznie witam panów ministrów, państwa parlamentarzystów, wszystkich zebranych dziś na tym spotkaniu poświęconym bezpieczeństwu, również bezpieczeństwu militarnemu. Otóż te trzy filary, na których skonstruowana jest cała konstrukcja właśnie bezpieczeństwa Polski, są niezwykle ważne dla naszej przyszłości. Powiedziałbym w ten sposób, że warunkiem rozwoju naszego kraju jest bezpieczeństwo właśnie. A rozwój oznacza podniesienie poziomu życia, rozwój oznacza perspektywy dla przyszłości Polski i Polaków. Budujemy to wszystko na fundamencie cywilizacji chrześcijańskiej, na tym przesłaniu, które jest zawarte właśnie w naszej wierze, tym przesłaniu, które dotyczy miłości drugiego, okazywanej wobec drugiego człowieka. Ale oczywiście, tak jak wspomniał ojciec dyrektor, ojciec założyciel, nie możemy być naiwni. Rzeczywiście chcemy pokoju, ale jeśli chcemy pokoju, musimy szykować się do wojny. Si vis pacem parabellum. Tak jest, to jest ta maksyma, która stanowi dla nas drogowskaz. W związku z tym wzmacniamy Wojsko Polskie, w odróżnieniu od tych, którzy Polską rządzili do 2015 roku, którzy likwidowali jednostki wojskowe, wychodząc z założenia zapewne takiego, że ktoś inny by nas obronił. No to jest błędne założenie, to jest zupełnie błędne założenie. Nasz naród przeszedł tyle w dziejach, nasi przodkowie tyle wycierpieli. Wszyscy, którzy cokolwiek znają z historii Polski, wiedzą, że nikt za nas samych bronić nas nie będzie. A więc dlatego musimy być gotowi do tego, żeby się skutecznie obronić, żeby odstraszyć w ten sposób agresora. Bo to jest właśnie takie założenie, że jesteśmy silni, w związku z tym agresor na nas nie napadnie. Nie tak jak kiedyś w XVIII wieku twierdzono, że jak się rozbroimy, to na nas nie napadną. No to właśnie to było kolejne takie założenie zupełnie jakieś nierealistyczne, absurdalne. Więc mamy być silni i jesteśmy silni z roku na rok, dlatego że Prawo i Sprawiedliwość od 2015 roku konsekwentnie buduje siłę Wojska Polskiego. I zapewniam Państwa, że w ciągu 2 lat będziemy mieć najsilniejszą armię lądową w Europie. Dlaczego armię lądową? No ze względu na zagrożenia, z jakimi możemy mieć do czynienia. Przede wszystkim armia lądowa, ale także siły powietrzne są oczywiście ważne, marynarka wojenna, wszystkie rodzaje sił zbrojnych rozwijamy. Powołaliśmy do życia Wojska Obrony Terytorialnej, są wojska specjalne, które także się rozwijają od ubiegłego roku, a w zasadzie już ten proces zaczęliśmy w 2019 roku. Tworzymy Wojska Obrony Cyberprzestrzeni, a więc odpowiadamy na zagrożenia, z jakimi możemy się spotkać i z jakimi już się spotykamy, bo przecież nie ulega żadnej wątpliwości, że od 2021 roku trwa atak hybrydowy na Polskę przeprowadzony z terytorium Białorusi przy wykorzystaniu migrantów zaproszonych przez reżim Łukaszenki na Białoruś, a potem rzucanych na granicę, tak żeby wywołać konflikt, żeby doprowadzić do dezorganizacji państwa polskiego. Nie ulega żadnej wątpliwości, że te działania były skoordynowane na Kremlu. To miało być takie preludium, taki wstęp do ataku na Ukrainę, ale dzięki postawie naszych żołnierzy, funkcjonariuszy Straży Granicznej, ale cóż to dużo mówić, dzięki postawie polskich władz, bardzo takiej zdecydowanej postawie. 2 lata temu pan premier Jarosław Kaczyński był przewodniczącym Komitetu do Spraw Bezpieczeństwa i Spraw Obronnych i to właśnie pod kierownictwem pana premiera Kaczyńskiego rozpoczęliśmy działania wzmacniające granice. Najpierw powstało ogrodzenie tymczasowe, teraz już jest ogrodzenie stałe. Byli tacy, którzy ze strony polskiej też atakowali polskie władze, atakowali żołnierzy, atakowali funkcjonariuszy. To ludzie ze środowisk związanych z opozycją, również posłowie do polskiego Sejmu, do Parlamentu Europejskiego, różnego rodzaju celebryci. Ale proszę Państwa, naród stanął murem za polskim mundurem i za to serdecznie dziękuję, bo to był taki sygnał tego, że Polacy popierają żołnierzy, że Polacy popierają też polskie władze, które podjęły decyzje wzmacniające granice. Dziś jest to też trwałe wyzwanie, dlatego Wzmacniamy ciągle granice, również z obwodem królewieckim, zdając sobie sprawę z zagrożeń. Proszę Państwa, chciałbym też podkreślić, że moje środowisko polityczne, środowisko Prawa i Sprawiedliwości miało rację, kiedy przestrzegało przed tragicznymi konsekwencjami odbudowy Imperium Rosyjskiego. Nieważne, czy to imperium było białe, carskie, czy czerwone, komunistyczne, czy teraz jest próba odbudowy tego imperium przez Putina, zawsze niosło z sobą zło. Doświadczają dziś tego Ukraińcy. Zbrodnie wojenne, które popełniają Rosjanie na terytorium Ukrainy, te ostrzały, te naloty, to wszystko jest przecież faktem, to się dzieje. My przed tym przestrzegaliśmy, przestrzegał przed tym świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński. My dziś realizujemy testament prezydenta Kaczyńskiego, wzmacniając Wojsko Polskie. I mógłbym powiedzieć o takich trzech filarach, na których budujemy tą silną konstrukcję bezpieczeństwa militarnego. A więc przede wszystkim liczebność wojska. Nie sprawdziły się teorie snute przez różnych też celebrytów, którzy zajmowali się sprawami obronności, którzy mówili, że liczebność wojska nie ma znaczenia, ważne jest to, żeby wojsko było dobrze wyszkolone i dobrze uzbrojone. Oczywiście musi być dobrze wyszkolone i dobrze uzbrojone, ale nec Hercules contra plures, to znaczy, że musi być też liczne. Dlatego przyjęliśmy ustawę o obronie ojczyzny. Ta ustawa stanowi dla nas punkt wyjścia do budowy właśnie licznej armii polskiej, licznego wojska polskiego. Dziś możemy powiedzieć, że pod bronią mamy 172 tysiące żołnierzy różnych formacji, żołnierzy zawodowych, ale także żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej, także żołnierzy z dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. To na podstawie ustawy jest ta nowa formuła. Kurs podstawowy, kurs specjalistyczny. Kurs podstawowy trwa 28 dni, kurs specjalistyczny do 11 miesięcy. Cieszy się ta forma służby wojskowej dużym powodzeniem, bardzo za to dziękuję. Bardzo wiele osób zgłasza się do wojska. Też za to serdecznie dziękuję. W ubiegłym roku zanotowaliśmy rekord, jeżeli chodzi o zgłoszenia do służby w Wojsku Polskim. To rekord od czasu, kiedy w 2009 roku zaniechano obowiązkowej służby wojskowej, a więc prawie 14 tysięcy młodych ludzi zgłosiło się do służby w Wojsku Polskim. Zapewniamy dobre warunki służby. Pierwsze wynagrodzenie, uposażenie żołnierza Wojska Polskiego szeregowego to jest 4960 zł. A jak wiemy, na podstawie decyzji rządu Prawa i Sprawiedliwości, polskiego rządu, młodzi ludzie, ci, którzy nie ukończyli 26 roku życia, nie płacą podatku dochodowego, a więc to jest ta suma, która trafia do tych ludzi, a to jest dopiero początek, bo potem przed ambitnymi i pracowitymi ludźmi, a tacy są Polacy, stoi szansa odniesienia kariery, czyli awansu, zarówno jeżeli chodzi o stopnie wojskowe, jak i jeśli chodzi o różnego rodzaju kursy, specjalizacje, a więc to wszystko jest przed młodymi ludźmi. To jest szansa. To jest szansa również pewnego awansu społecznego. Różnie to bywa przecież w życiu, różnie to bywa, a więc można też zdobyć wykształcenie, służąc w Wojsku Polskim. To jest ta droga, do której zachęcam, żeby nią postępować. A jak słyszeliście Państwo, słyszeliście słowa roty, przysięgi składanej przez żołnierzy z dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. Zdaje się, że to były zdjęcia z Gołdapi sprzed kilku tygodni. One są wieńczone, przysięga jest wieńczona słowami: tak mi dopomóż Bóg. No właśnie, tak mi dopomóż Bóg. Zresztą tu jeszcze taka drobna dygresja. Na posiedzeniu Komisji Obrony Narodowej opozycja, ta taka lewa opozycja, właśnie się oburzała, że cóż to znaczy, że tak mi dopomóż Bóg, a dlaczego tak jest? Jeden z dowódców, polskich dowódców, powiedział, że był na trzech wojnach i rozmawiał z żołnierzami i żadnego ateisty nie spotkał na wojnie. Żadnego ateisty nie spotkał na wojnie. Tak, to jest ta perspektywa. To jest ta perspektywa, proszę Państwa. A odwołanie do wartości patriotycznych, do wartości narodowych jest też niezwykle istotne w pełnieniu służby wojskowej, bo trzeba wiedzieć, czego się broni. Trzeba wiedzieć, czego się broni. Broni się Polski. Polska, co nas łączy jako Polacy? No oczywiście język nas łączy, pochodzenie nas łączy, ale kultura przede wszystkim nas łączy. Kultura. Kultura wyrosła z chrześcijaństwa, oparta na chrześcijaństwie. To ojciec założyciel wspominał świętego Jana Pawła II, Powiedzmy jeszcze raz o tym, na co zwracał uwagę święty Jan Paweł II, że demokracja, która jest pozbawiona fundamentu w postaci wartości, zmienia się w jawny albo zakamuflowany totalitaryzm. Te wartości są ważne. To tych wartości mają bronić żołnierze Wojska Polskiego, bo one oznaczają również polskość. One oznaczają naszą tożsamość narodową. Stąd też niezwykle ważne przesłanie, które kierujemy do żołnierzy Wojska Polskiego. Zacząłem od liczebności, jeszcze może na chwilę o tych wynagrodzeniach, uposażeniach. Otóż od 2015 roku uposażenia w Wojsku Polskim wzrosły o ponad 80%. To też jest niezwykle istotne, bo trzeba stworzyć i stworzyliśmy godne warunki służby wojskowej. A więc obok liczebności, obok pierwszego filaru, drugi filar to jest uzbrojenie, to jest modernizacja wyposażenia Wojska Polskiego. Ja już z góry przepraszam, bo te Abramsy dopiero będę odbierał, więc po moim wystąpieniu jadę do portu Szczecin-Świnoujście, do którego zawinął statek z pierwszymi Abramsami, z czołgami, które pozyskaliśmy ze Stanów Zjednoczonych. To są bardzo dobre czołgi. To są czołgi, które należą do czołówki. Powiedziałbym, że są najlepsze. Najlepsze są. Nie ma równych im. W 2021 roku zamówiliśmy 250 czołgów w najnowszej wersji. Te, które dziś przybijają do portu, to są czołgi starsze, ale to są czołgi z drugiego naszego zamówienia w wielkości 116 sztuk. Połowa już będzie w tym roku na wyposażeniu Wojska Polskiego. Te czołgi potem za kilka lat będą poddane modernizacji do tego poziomu najnowszego, ale my nie możemy tracić czasu. Dlatego pozyskaliśmy te czołgi już teraz. Dlaczego już teraz? Dlatego, że za naszą granicą toczy się wojna, więc my nie możemy patrzeć w perspektywie wieloletniej. My oczywiście też ten cały proces koordynujemy, natomiast naszym zadaniem, zadaniem moim jako ministra obrony narodowej jest działanie w jak najszybszym możliwym czasie, w jak najkrótszym czasie, żeby wzmocnić, żeby zmodernizować wyposażenie Wojska Polskiego. Dlaczego czołgi? No, dlatego, że wyciągamy wnioski z tego, co się dzieje na Ukrainie, wyciągamy wnioski z tego, jaka broń jest najbardziej skuteczna w ręku Ukraińców, jeśli chodzi o obronę terytorium Ukrainy. Wyciągamy wnioski z tego, jak atakuje ten, który dopuścił się inwazji, jak atakuje Rosja. I stąd z naszych wniosków wynika, że wojska pancerne są bardzo ważne. Artyleria też jest bardzo ważna, stąd też HIMARSy, czyli artyleria rakietowa o zasięgu do 300 kilometrów, ale także koreańska artyleria rakietowa Chunmoo. HIMARSy już są w Polsce, pierwsze Chunmoo już niedługo będą. Bardzo ważna artyleria jest w zapewnieniu bezpieczeństwa, ale także artyleria lufowa i tutaj chciałem podkreślić to, że mamy dokonania polskiego przemysłu zbrojeniowego, jeżeli chodzi o tego rodzaju broń, a więc kraby, a więc samodzielne moździerze, raki, ale także chciałbym bardzo mocno tutaj podkreślić, jeśli chodzi o wyposażenie wojskowe, jeżeli chodzi o uzbrojenie, naszą umowę, którą zawarliśmy z Polską Grupą Zbrojeniową, dotyczącą zamówienia ponad 1000 sztuk bojowych wozów piechoty Borsuk. To jest polska konstrukcja. Pierwsze egzemplarze będą już w tym roku. Stąd też niezwykle ważne jest to, żeby proces zwiększania liczebnego Wojska Polskiego był również skoordynowany z procesem modernizacji naszych sił zbrojnych, jeśli chodzi o wyposażenie. Więc powołujemy do życia nowe garnizony, często odtwarzamy te garnizony, które zostały zlikwidowane. Szczególnie zły był rok 2011, wtedy zlikwidowano całą dywizję, pierwszą warszawską dywizję zmechanizowaną imienia Tadeusza Kościuszki, rozlokowaną na wschodzie naszego kraju, bo to też jest charakterystyczne, że koalicja PO-PSL likwidowała jednostki na wschodzie naszego kraju, nie na zachodzie, tylko na wschodzie naszego kraju. My koncentrujemy nasz wysiłek organizacyjny właśnie na wschodzie Polski, wychodząc z założenia, że nawet skrawek, najmniejszy skrawek polskiej ziemi nie może być oddany wrogowi. Bronimy każdego skrawka polskiej ziemi. Stąd też nowe garnizony, już niedługo otworzymy w Kolnie w województwie podlaskim, w Grajewie. Zresztą tworzymy nową dywizję, pierwszą dywizję piechoty Legionów, właśnie dywizję podlaską Wojska Polskiego, ale także w ramach 16. Dywizji Zmechanizowanej operującej w północno-wschodniej części naszego kraju nowe garnizony, chociażby w Nidzicy, w ramach 18. Dywizji Zmechanizowanej, która odpowiada za bezpieczeństwo wschodniej Polski, która została powołana na gruzach tej zlikwidowanej przez rząd koalicji PO-PSL pierwszej Warszawskiej Dywizji Zmechanizowanej. Już niedługo powołamy nowy garnizon w Ostrołęce, a więc wykorzystujemy ten potencjał ludzi, którzy zgłaszają się do Wojska Polskiego, żeby służyć w Wojsku Polskim. Jeśli chodzi o modernizację, to jeszcze chciałbym podkreślić, że ta koordynacja przebiega płynnie, bo dziś przyjęte Abramsy niezwłocznie trafią do żołnierzy, którzy już odbyli przeszkolenie na Abramsach udostępnionych przez Siły Lądowe Stanów Zjednoczonych, a więc niejako z marszu obejmą ten sprzęt i będą tym sprzętem dysponowali, żeby właśnie odstraszać agresora. Jeśli chodzi o modernizację Wojska Polskiego, to też chciałbym poświęcić kilka zdań obronie przeciwlotniczej i przeciwrakietowej. Jak wiecie Państwo, Rosjanie ostrzeliwują Ukrainę, używając właśnie rakiet. Obrona przeciwlotnicza, przeciwrakietowa jest niezwykle ważna. Kilka dni temu odbyło się pierwsze strzelanie z naszego systemu NAREW. On ma taki kryptonim, to jest system obrony przeciwlotniczej, przeciwrakietowej krótkiego zasięgu. To jest bardzo nowoczesna broń, która została wyprodukowana w Polsce z wykorzystaniem elementów polskich typu radar, również podwozia, na których zostały zamontowane brytyjskie wyrzutnie. To są rakiety też brytyjskie, z którymi dysponujemy, bo mamy bardzo tutaj dobre relacje z Wielką Brytanią. Podjęliśmy współpracę i dzięki temu już ten sprzęt jest w Polsce. Ale chociaż już mówiłem publicznie o tym, repetitio mater studiorum est, więc powiem jeszcze raz, jaka jest różnica, kolosalna różnica między obroną przeciwlotniczą i przeciwrakietową, tą postsowiecką, która dotychczas była w Wojsku Polskim, a tą właśnie nową, która została skonstruowana razem z Brytyjczykami. Otóż, proszę Państwa, w przypadku obrony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej postsowieckiej wszystkie wyrzutnie, wszystkie rakiety mogą razić jeden cel. W przypadku tego nowego systemu jedna wyrzutnia może wystrzelić 8 rakiet jednocześnie i każda z tych rakiet może razić osobny cel. Także widzimy, jaka to jest zmiana. To jest zmiana fundamentalna, to jest epokowa zmiana, jeśli chodzi właśnie o możliwości obrony przeciwlotniczej, przeciwrakietowej. A jeszcze do tego dodamy kolejną warstwę obrony przeciwlotniczej, czyli Patrioty, które już pozyskaliśmy, zakupiliśmy w Stanach Zjednoczonych. Także budujemy ten system tak, żeby Polska była bezpieczna. I trzeci filar to właśnie To współpraca międzynarodowa w ramach Sojuszu Północnoatlantyckiego. Otóż ważne jest to, żeby Wojsko Polskie podnosiło poziom swojego wyszkolenia, współpracując z siłami sojuszniczymi. Stąd też w Polsce stacjonuje 10 tysięcy żołnierzy amerykańskich, mamy dowództwo amerykańskie w Polsce. To z Polski dowodzone są amerykańskie siły lądowe na całej wschodniej flance Sojuszu Północnoatlantyckiego. Na podstawie umowy, którą miałem zaszczyt podpisać z administracją Stanów Zjednoczonych 15 sierpnia 2020 roku, a więc w setną rocznicę Bitwy Warszawskiej, tej naszej wiktorii, którą odnieśliśmy w 1920 roku, stworzyliśmy warunki do stacjonowania wojsk amerykańskich. Stąd też, kiedy Rosja napadła na Ukrainę w lutym ubiegłego roku, szybko wzmocniliśmy garnizon amerykański, przyjmujący kolejnych żołnierzy. Ale chcę Państwu podkreślić, że ta nasza współpraca, te wspólne ćwiczenia, szkolenia służą temu, żeby wzmocnić Wojsko Polskie. To bardzo mocno podkreślam. Tu nie chodzi o to, żeby ktoś za nas bronił naszej ojczyzny. Nie, to my bronimy naszej ojczyzny, to my mamy zmotywowanych żołnierzy, którzy są gotowi stanąć w obronie naszego kraju. To ci żołnierze posiadają nowoczesną broń, taką broń, którą skutecznie odstraszają agresora. Proszę Państwa, i na koniec chciałbym też bardzo mocno podkreślić, że to Prawo i Sprawiedliwość jest gwarantem bezpieczeństwa naszej ojczyzny. Dlaczego? Przytoczyłem te argumenty, pokazując różnice w podejściu do spraw obronności tych, którzy rządzili Polską do 2015 roku, a więc koalicji PO-PSL, a naszym podejściem. Jest olbrzymia różnica. Więc to bardzo mocno podkreślam, że jeżeli mielibyśmy nie kontynuować naszej misji, zakładam, że będziemy kontynuować, wszystko oczywiście w ręku Polaków, już jesienią odbędą się wybory, a więc jeśli będziemy kontynuować, w co głęboko wierzę, to wzmocnimy, jeszcze bardziej wzmocnimy Wojsko Polskie, a więc wzmocnimy bezpieczeństwo naszej ojczyzny. Jeżeli mielibyśmy nie kontynuować, no to czekają nas złe czasy przy tym wszystkim, co się dzieje w Europie. Polska nie może być rozbrojona, a do 2015 roku była rozbrojona. Przypomnę Państwu takie spotkanie sprzed kilku miesięcy. Byli prezydenci Kwaśniewski i Komorowski spotkali się tam, rozmawiali, no i były wiceminister obrony narodowej z SLD mówił, a po co tyle tych czołgów, a niepotrzebne te czołgi, a po co to tyle tego? Taki doradca, emerytowany generał, przeczytałem, że będzie kandydował z ruchu Hołowni, czyli tam ten ruch Hołowni to teraz z PSL-em, to oni razem, tam jedne listy będą mieli. No to powiedział, że trzeba te umowy z Koreańczykami wymówić. No bo po co z tymi Koreańczykami te umowy, po co ten sprzęt? A ja się chlubię tym, proszę Państwa, że w ciągu roku doprowadziłem do tego, że ten sprzęt koreański już jest w Polsce, bo mówiłem o amerykańskich Abramsach, ale już czołgi K2 są w Polsce na wyposażeniu 20. Brygady Zmechanizowanej stacjonującej w województwie warmińsko-mazurskim, czy armatohaubice K9 w brygadzie, już brygadzie tutaj znajomego z Węgorzewa widziałem, w Węgorzewie ta brygada stacjonuje i się rozwija, będzie miała, o właśnie, będzie miała kolejną jednostkę w Olecku, więc w związku z tym rozwijamy. A oni, ci, którzy rządzili do 2015 roku, zredukowali tą brygadę, bo niepotrzebna była, więc w związku z tym zredukowali. Teraz Węgorzewo jest jedną ze stolic polskiej artylerii, a jeszcze będzie się bardziej się będzie rozwijać. Stąd też, proszę Państwa, już na koniec chciałbym serdecznie podziękować za możliwość wygłoszenia tej wypowiedzi właśnie tu w progach Akademii Kultury Społecznej i Medialnej. Chciałbym serdecznie jeszcze raz podziękować za wsparcie, którego Państwo udzielają, za to, że stoicie murem za polskim mundurem i chciałbym zachęcić młodych ludzi do tego, żeby przystępowali do Wojska Polskiego, a starszym powiem tak, że jeżeli Państwo czujecie taką potrzebę, zachęcam do tego, można zgłosić się do garnizonów do udziału w naszym programie Trenuj z Wojskiem. To jeden dzień, 8 godzin, ale można tam sobie przypomnieć na przykład zasady posługiwania się bronią, zasady udzielania pierwszej pomocy medycznej, bardzo ważne, przecież bardzo ważne. Wyobraźmy sobie sytuację, wypadek na drodze. Przypomnijcie sobie Państwo, przechodząc takie przeszkolenie, jak udzielać pierwszej pomocy ofiarom wypadku drogowego. Bardzo, bardzo ważna umiejętność. A dla tych, którzy by chcieli służyć Wojsku Polskim. Oczywiście droga otwarta do zawodowej służby wojskowej. Dla tych, którzy chcą połączyć aktywność swoją zawodową ze służbą wojskową, proszę bardzo, czekają Wojska Obrony Terytorialnej. Można być aktywnym zawodowo i można służyć w Wojsku Polskim. A dla tych, którzy nie znaleźli jeszcze swojego miejsca w tym całym katalogu naszych propozycji, zachęcam, żeby spojrzeli na stronę internetową Ministerstwa Obrony Narodowej. Z całą pewnością znajdziecie Państwo formułę dla Państwa najbardziej wygodną. Zachęcam do tego, żeby być aktywnym. Zachęcam do tego, żeby wspólnie budować system obrony naszego kraju. Bardzo dziękuję.